Cześć, tutaj Natalia z Kopalni Zdrowia. Zapraszam Was na nowy odcinek, w którym porozmawiamy sobie o celulicie i co zrobić, żeby troszkę go zredukować i żeby ta skóra wyglądała na bardziej elastyczną i sprężystą. Także jeżeli szukacie jakichś sprawdzonych kosmetyków i technik, które pozwolą Wam, żeby ta skóra właśnie była bardziej jędrna, a pomarańczowa skórka, żeby była mniej widoczna, to koniecznie oglądajcie dalej. Na sam początek muszę wspomnieć o tym, że cellulit ma praktycznie każda kobieta i nie ma się co tak naprawdę za bardzo martwić. To jest normalne, że mamy strukturę skóry na pośladkach, na udach, na brzuchu, że ta skóra ma jakąś taką fakturę, że właśnie pojawia się cellulit, czyli ta pomarańczowa skórka, to jest całkowicie normalne i może się nawet okazać, że osoba, która prowadzi aktywny tryb życia, zdrowo się odżywia, pije wystarczającą ilość wody, nadal ten, nadal ten cellulit ma. Także pamiętajcie, żeby się nie przejmować i jeżeli ten cellulit macie, to żeby wam, Was on nie blokował przed tym, żeby ubrać sobie sukienki, shorty podczas wakacji, to jest całkowicie normalne. Natomiast jeżeli chcecie ten cellulit troszkę zmniejszyć i czuć się jeszcze bardziej komfortowo, to jak najbardziej pokażę Wam kosmetyki, e, produkty, które Wam pomogą tutaj zmniejszyć ten, tą widoczność pomarańczowej skórki, ale na początku muszę też jeszcze wspomnieć o tym, że zanim przejdziecie sobie do wyboru właśnie kosmetyków i technik pozbywania się celulitu, trzeba wspomnieć o tym, żeby najpierw zwrócić właśnie uwagę na aktywność fizyczną, na to, żeby właśnie wdrożyć jakieś spontaniczne aktywności fizyczne, nawet tutaj rower, spacery, znajdźcie taką aktywność fizyczną, którą naprawdę polubicie i ona Wam jak najbardziej pomoże w tym dążeniu do gładkiej i jędrnej skóry. Pamiętajcie o piciu wody, bo kiedy pijemy odpowiednią ilość wody, w naszym organizmie woda się nie zbiera i jesteśmy mniej opuchnięte. Tutaj jak najbardziej to też pomaga w przypadku celulitu. Pamiętajcie o zbilansowanej diecie i kiedy to będzie pod kontrolą, to jak najbardziej potem możemy przejść sobie do różnych technik, które nam pomogą w redukcji celulitu i do różnych kosmetyków, które tutaj również będą pomocne. Na sam początek z wielką, ogromną dumą chcę Wam przedstawić nasze szczotki Senua do szczotkowania ciała na sucho, do masażu ciała na sucho. Zobaczcie, jakie są przepiękne. Mamy dwie wersje kolorystyczne. Tutaj jest taka malina, piękny róż i to jest szczotka z włosia ze Szczeciny, czyli nie jest to wegańska opcja, natomiast jest ona idealna dla osób, które mają bardziej wrażliwą skórę, bardziej delikatną, ewentualnie mają jakieś żylaki, pajączki, chcą tylko subtelnie, delikatnie szczotkować tą skórę, także możecie wtedy wybrać sobie szczecinę, tą szczotkę z tą malinową, różową tutaj z tym różowym paskiem. Natomiast jeżeli wolicie coś takiego bardziej mocnego, wybierzcie agawę Tampico, już wegańską opcję, która naprawdę jest troszkę mocniejsza, natomiast daje rewelacyjne rezultaty, jeżeli regularnie szczotkujemy, zwłaszcza tutaj uda, pośladki i brzuch, z tą granatową rączką, także łatwo można je teraz odróżnić. I tak naprawdę możecie wybrać jedną lub drugą i pamiętajcie tutaj o regularności. Jeżeli szczotkujemy regularnie skórę, to możecie zauważyć właśnie, że ta pomarańczowa skórka jest mniej widoczna, celulit jest mniej widoczny, różne obrzęki szybciej nam znikają, też ta faktura skóry jest troszkę inna, koloryt skóry się poprawia, ta skóra jest bardziej elastyczna, sprężysta. I teraz tak, jeżeli chodzi o szczotkowanie ciała na sucho, jest kilka takich ważnych aspektów, które musimy poruszyć. Przede wszystkim szczotkujemy ciało w kierunku serca, czyli na przykład jeżeli szczotkujemy nogi, łydki, uda, pośladki, zawsze kierujemy się do góry i delikatnie, powoli szczotkujemy to ciało. Możemy również szczotkować nie tylko uda, pośladki czy brzuch, ale też ręce, biust, także całe ciało możemy szczotkować. Pamiętajcie o tym, żeby szczotkować takie ciało przed prysznicem, przed kąpielą, szczotkować takie ciało właśnie na sucho, następnie weźcie prysznic i przejdźcie do kolejnych kroków, czyli do aplikacji różnych kosmetyków. Kosmetyki, które Wam polecę, to produkty, które testowała każda z nas z Kopalni Zdrowia i każda z nas ma troszkę inne spostrzeżenia, jeżeli chodzi o dany produkt, ale za chwilę Wam wszystko opowiem. Natomiast muszę wspomnieć, że te kosmetyki naprawdę działają i jeżeli będziemy tutaj regularne, bo to jest bardzo istotne, żeby danego produktu, balsamu czy olejku antycelulitowego używać codziennie, najlepiej dwa razy dziennie, rano i wieczorem, ale przynajmniej raz dziennie na wieczór, żeby go nałożyć. Jeżeli będziemy aplikować takie balsamy na przykład raz na kilka dni, raz w tygodniu, no tutaj nie ma się co łudzić, że jakieś efekty będą spektakularne, poza jakimś ewentualnie nawilżeniem skóry. Zacznijmy sobie od naszego bestsellera, czyli Be the Sky Girl Hot Chick. Jest to też również nasz ulubiony balsam do ciała, między innymi mój i Zuzy, ale też wiem, że Wy go uwielbiacie. Jest to balsam, który, uwaga, chłodzi, więc kiedy nałożycie go właśnie w tym okresie wiosenno-letnim, to daje taki komfortowy, bardzo taki miły w odczuciu chłodek na skórze, więc tym bardziej polecam go na przykład po treningu, kiedy ta skóra jest rozgrzana. Chcemy trochę chłodu, zwłaszcza jeżeli są wysokie temperatury, to on działa rewelacyjnie. Jeżeli chodzi o składniki, które nam działają pod kątem celulitu, to jest to ekstrakt z różowego pieprzu, ale mamy też ekstrakt z straganka, mamy też takie składniki jak teofilina, kofeina, składniki, które też bardzo dobrze działają, jeżeli chodzi o pomarańczową skórkę. Ja Wam go gorąco polecam. On ma taką dość lekką konsystencję, więc nie musicie się obawiać o, o to, że on jest jakiś tłusty, klejący się. Ja go nawet mogę aplikować rano, przed ubraniem na przykład jakichś spodni, tutaj jak najbardziej on się dość szybko wchłania. No i faktycznie po czasie, kiedy go zaaplikujemy, ja już czuję, że on delikatnie chłodzi skórę. Także jeżeli jest to dla Was pożądany efekt, to wybierzcie opcję Be the Sky Girl.
Drugi kosmetyk to produkt dla fanów konsystencji olejowych i jest to bioolejek antycelulitowy siedemnaście roślin Ayurvedy Orientana. I ten kosmetyk, słuchajcie, naprawdę działa. On akurat w porównaniu do Be the Sky Girl Hot Chick e, działa rozgrzewająco. Tutaj za ten efekt odpowiada między innymi olejek z cynamonu i on tutaj faktycznie daje taki mocny efekt rozgrzewania. I naprawdę, jeżeli będziecie aplikować ten olejek regularnie na skórę, najlepiej właśnie dwa razy dziennie, ale przez to, że jest to produkt olejowy, ten jeden raz naprawdę wystarczy wieczorem. Aplikujcie go najlepiej na wilgotną skórę, wtedy ten olejek jeszcze szybciej się wchłonie. Tutaj rezultaty są naprawdę bardzo mocno widoczne. Ja akurat nie widziałam um, jakiegoś takiego efektu, jeżeli chodzi o cellulit, ale moja skóra była tak jędrna i elastyczna, że naprawdę bardzo się z nim polubiłam, pomimo tej olejowej konsystencji, której ja za bardzo nie lubię. Bardzo ładnie pachnie takim właśnie ziołow, takim ziołowym olejkiem, e, także dla fanów takiej ajurwedy, takich egzotycznych zapachów jak najbardziej polecam. No, ma trochę taki intensywny zapach, dość mocno czuć właśnie ten olejek cynamonowy, ale mamy poza nim też olej, na przykład olej sezamowy, który też bardzo dobrze działa ujędrniająco, także koniecznie sięgnijcie po ten produkt, jeżeli preferujecie bardziej olejowe formuły. Przejdźmy teraz do mojego dosłownie ulubieńca życiowego, jeżeli chodzi o produkty antycellulitowe. Jest to eeny meeny zaawansowany balsam na cellulit. Jeżeli chodzi o ten produkt, widziałam tutaj najlepsze rezultaty, jeżeli chodzi o pomarańczową skórkę i jej redukcję, ale też uelastycznienie i takie nawilżenie skóry. Ja go aplikowałam przez, no powiedzmy dwa miesiące chyba z tego co pamiętam, codziennie rano i wieczorem. Jeżeli chodzi o cellulit, widziałam ogromne rezultaty, ale też ta skóra była dobrze nawilżona, elastyczna, zregenerowana. Ma on przepiękny zapach, taki delikatnie pudrowy, który mi się bardzo podoba, który też się długo utrzymuje na skórze, więc gdy aplikowałam go na przykład wieczorem, to rano nadal go troszkę czułam. Szybko się wchłania, nie klei się, on po chwili właśnie tak zastyga i nie jest absolutnie lepki. Mamy tutaj między innymi ekstrakt z czerwonej algi, ale też mnóstwo innych składników, które dobrze działają pod kątem celulitu, ujędrnienia skóry. Natomiast pamiętajcie, że pomimo to, że marka eeny meeny jest polecana dla kobiet w ciąży, tego produktu tutaj nie stosujemy, jeżeli jesteście w ciąży. Zostały nam dwa kosmetyki w słoiczkach. Najpierw Mokosz. Jest to akurat specjalistyczny balsam antycelulitowy serii Icon. Słuchajcie, to jak to pachnie, to jest taki zapach tymianku z wanilią, przepiękny. On też się często podoba i kobietom, i mężczyznom. Natomiast jeżeli chodzi o konsystencję, ja ją uwielbiam za lekką, naprawdę leciutką formułę. Ten balsam na tyle szybko się wchłania, że gdy aplikowałam go rano, to od razu mogłam na przykład założyć dżinsy czy inne spodnie. Nie czułam w ogóle klejenia. Jest on naprawdę bardzo komfortowy na skórze. Ja akurat nie używałam go regularnie, ale Edyta z Kopalni Zdrowia używała go przez dwa miesiące codziennie, rano i wieczorem i mówiła, że widziała świetne rezultaty, jeżeli chodzi o elastyczność, ujędrnienie skóry i właśnie redukcję pomarańczowej skórki. Tutaj mamy ekstrakt z traganka nawłoci między innymi. E, mamy też ruszczyk i cytrynę. To są ekstrakty, które bardzo dobrze działają pod kątem takim ujędrniającym, wyszczuplającym i redukującym właśnie pomarańczową skórkę. No i tutaj ten przepiękny zapach zdecydowanie wygrywa. Jeżeli lubicie opcje w słoiczkach, to bardzo gorąco Wam polecam ten kosmetyk. I na sam koniec został nam balsam, tak naprawdę mus specjalistyczny do ciała, wyszczuplająco ujędrniający marki Bosfera. I teraz tak całkiem szczerze, ja za tym kosmetykiem nie przepadam. Nie lubię go za to, że jest troszkę bardziej ciężki w konsystencji, taki masłowy i zwłaszcza w tym okresie wiosenno-letnim nie bardzo go lubię, bo on troszkę taką tłustą warstwę pozostawia. Nie lubię go też za zapach, bo to jest połączenie takiej kawy z pomarańczą, a to nie są zapachy, które ja lubię. Natomiast pomimo to Wy go uwielbiacie i widzicie po nim rewelacyjne rezultaty, bo on faktycznie bardzo mocno działa. Podobnie jak w przypadku eeny meeny, tutaj Bosfera zrobiła bardzo dużo badań pod kątem właściwości, ale też właśnie efektów, jeżeli będziemy regularnie używać tego balsamu. On ma naprawdę mnóstwo składników, które działają pod kątem, działa, pod kątem redukcji celulitu. Mamy też tak samo jak w przypadku eeny meeny algę, ale mamy też kawę, także takie składniki typowo pod kątem ujędrniania i uelastycznienia skóry. No tylko tak jak mówiłam, on jest troszkę bardziej tłusty, bardziej gęsty, jak najbardziej, po chwili się wchłania, więc jeżeli na przykład Wasza skóra jest bardziej sucha, to możecie właśnie wybrać ten mus specjalistyczny z Bosfery. Natomiast ten zapach, no ja nie jestem po prostu zapa- fanką zapachu kawy z pomarańczą, jest on troszkę specyficzny, wolę inne produkty, ale wiem, że Wy ten kosmetyk uwielbiacie i widzicie po nim spektakularne efekty. Przedstawiłam Wam wszystkie kosmetyki, które fantastycznie działają pod kątem ujędrnienia skóry i też działania na pomarańczową skórkę. Wśród nich są bestsellery, są produkty, które Wy uwielbiacie i które naprawdę bardzo dobrze działają. Pokazałam Wam też nasze nowe, piękne szczotki Senua, które pomogą Wam w walce właśnie z celulitem, które pięknie działają pod kątem wygładzania skóry, ale też są przydatne, jeżeli chodzi o na przykład wrastające włoski, albo jeżeli na przykład nie chcecie stosować peelingów zwykłych, tylko właśnie za pomocą szczotki peelingować, złuszczać martwy naskórek, także gorąco Wam polecam obie wersje. Napiszcie koniecznie w komentarzu, w jaki sposób Wy radzicie sobie z celulitem, które na przykład produkty działały lepiej, które gorzej, które na przykład odmieniły Waszą skórę i sprawiły, że była bardziej jędrna, a który produkt na przykład był bublem i w ogóle nie dawał żadnych rezultatów. Także koniecznie podzielcie się Waszymi opiniami i spostrzeżeniami, jeżeli chodzi o kosmetyki czy różne techniki. Pamiętajcie również na koniec o wciśnięciu dzwoneczka i zasubskrybowaniu naszego kanału. Dzięki temu, gdy pojawi się nowy odcinek, Wy dostaniecie powiadomienie, także to jest dobry sposób, żeby żadnego odcinka nie ominąć. Ja Wam bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek i pozdrawiam Was gorąco. Do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!